Nie ma żadnego powodu, żeby, żeby imbecyl nie był, nie, nie był mistrzem świata w biegach. Jakimś dziwnym trafem nie jest. I to jest bardzo ciekawa sprawa. Może pan mi coś na ten temat powie, bo pan ma jakieś doświadczenia. Ja prowadzę taką fundację, która ma się zająć, żeby doprowadzić do mistrzostwa sportowego dzieci fizycznie niepełnosprawne, żeby stali arcymistrzami szachowymi, brydżowymi, w go i tak dalej. Nie ma chętnych. Odwrotnie. I co więcej, ja jak przecież biorę udział w wielu turniejach szachowych, brydżowych, nie ma ludzi na wózkach przy, przy stolikach na poziomie arcymistrzowskim. Dlaczego? Tak samo jest ciekawe, dlaczego nie ma wśród arcymistrzów biegów długich, nie ma debilów. Przecież właściwie bycie debilem nie powinno przeszkadzać w zostaniu, w zostaniu mistrzem w maratonie. Dlaczego ich tam nie ma? To jest bardzo ciekawe pytanie, które mam do pana.
Znaczy być może związane jest to z tym, że nikt tych dzieciaków nie jest w stanie dowieźć na te zajęcia. Być może te dzieciaki, nie wiem, zajmują się innymi rzeczami, które ich pasjonują.
O, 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 i to jest to, i to jest, i to jest wyjaśnienie, które ja, ja, ja dostałem, że dzieciom się nie chce zostać mistrzem szachowym czy ten, bo oni, oni dostają z różnych fundacji, z różnych y, państwowych, dostają tyle pieniędzy, że nie chcą być nikim wybitnym, bo mogliby przestać dostawać zasiłki. Y, Te zasiłki demoralizują ludzi, bo widzi pan, ja traktuję wszystkich tak samo.